Cześć, to znowu ja. Teraz na moją łapkę będziemy dawać klej. Będziemy przyklejać to. Jestem ciekawa, czy będzie puchata. Dobra, muszę najpierw przykleić. Poczekajcie, muszę sobie podłożyć kamerkę. Ym, dobra. Dobra. E. Ale słaby klej na tą łapę. Mam nadzieję, że da radę. E, do śmietnika. Mam nadzieję, że się przyklei. Dobra. Idę po papier. Jestem ciekawa, czy zleci. Wystarczy, że to zaschnie i będę miała łapkę taką z futelkiem. Ale fajnie. Teraz takie czujcie fajne jest. Ale mega, wypróbujcie to. Musimy jeszcze trochę kleję. Hi, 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 hi. O nie! Zaraz będzie bomba.
Okej, na razie niech tak z... Na razie tak zrobimy. Co? Tak! To moja tylko babcia, więc nie zwracajcie na nią uwagi. Teraz przód robimy tej łapki. Ale fajne. Subskrybujcie koniecznie, jeśli chcecie mieć taką łapkę. I jest pisi. It's squishy. It's pisi. Nie pisior jak coś. Pa, pa!